Niedawno miała miejsce premiera gry Battlefield jeden. Z tej okazji postanowiłem wam przedstawić pięć ciekawostek o pierwszej wojnie. Zapraszam. W czasie pierwszej wojny w armiach państw zaborczych służyło około trzech milionów Polaków. Na początku wojny w Serbii liczącej cztery i pół miliona obywateli zmobilizowano pięćset tysięcy osób, czyli dwanaście procent populacji. W latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset szesnaście produkcja amunicji artyleryjskiej wzrosła w Austro-Węgrzech siedmiokrotnie, z trzystu tysięcy do dwóch milionów sztuk miesięcznie, podczas gdy w Rosji aż pięćdziesięciokrotnie, z sześciuset sześćdziesięciu tysięcy do trzydziestu trzech milionów. Podczas pierwszej wojny miał miejsce atak żywych trupów. Twierdza Osowiec, w której stacjonowali Rosjanie, została zaatakowana przez Niemców, którzy użyli gazów bojowych. Obrońcy nie mieli masek gazowych i większość z nich zginęła w męczarniach. Kiedy niemieccy żołnierze przypuścili atak na twierdzę, naprzeciw nim wbiegło z bagnetami około stu rosyjskich żołnierzy, owiniętych w chusty, mających na całym ciele bąble i plujących krwią. Widząc to Niemcy w liczbie siedmiu tysięcy uciekli z przerażeniem z twierdzy. Niemcy do ostrzału Paryża zza linii frontu używali działa kolejowego, nazwanego działem paryskim. Pocisk z tego działa miał zasięg stu trzydziestu kilometrów i osiągał wysokość czterdziestu kilometrów. Był pierwszym sztucznym obiektem, który dotarł do stratosfery. W tym momencie lotu nie napotykał on praktycznie żadnego oporu powietrza, stąd ogromny zasięg działa. Dzięki wszystkim za oglądanie. Jeśli chcielibyście drugą część ciekawostek o pierwszej wojnie, możecie to napisać w komentarzu. Jeśli odcinek Ci się spodobał, nie zapomnij o jego ocenie oraz zostawieniu subskrypcji, aby nie przegapić nowych odcinków.